Dzień dobry, dzień dobry, szanowni państwo, jesteśmy pod skocznią w Wiśle. Troszkę wiało przed chwilą, teraz się na chwilę uspokoiło. Deszcz też przed chwilą padał, ale już nie pada. Deszcz się uspokoił, wiatr się uspokoił, ale trening jest odwołany. Zaczynamy dopiero od serii próbnej. Seria próbna musi się odbyć przynajmniej jedna, żeby konkurs miał prawo bytu. Zobaczymy, jak się to dalej potoczy. Miejmy nadzieję, że wiatr będzie dalej taki spokojny, jak jest w tym momencie. Szykuje się loteria, bowiem jeszcze 5 minut temu wiało raz z jednej strony, raz z drugiej strony, więc możemy liczyć na jakąś niespodziankę w dniu dzisiejszym. Czekamy na rozwój sytuacji, czekamy na to, co się będzie działo, ale na ten moment pierwszy trening został odwołany.